Napisał do premiera list, że chciałby z nim zagrać mecz w piłkę nożną. I proszę bardzo, tak się stanie dziś o 15 na Agrykoli. A z nami premier Donald Tusk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prawie cały klub UKS Rona 03 z Ełku. Dzień dobry, razem z trenerami.
Dzień dobry.
Maksymilian Mikiewicz, czyli sprawca całego zamieszania. Witamy cię bardzo gorąco, Maksymilian. Powiedz, jak ty wpadłeś na ten pomysł? Bo zaczniemy od ciebie, przepraszam, panie premierze, pozwoli pan.
Ależ oczywiście.
Jak wpadłeś na ten pomysł, żeby napisać do premiera?
Najpierw oglądałem z mamą telewizję Fakty.
I zobaczyłeś pana premiera.
Tak, jak grał, to pomyślałem, może z nim zagram. No i tak napisałem list. Mama mi trochę pomogła, ale tylko pomogła adresując.
A właśnie chciałam zapytać, jak był zaadresowany, ale ciekawa jest treść tego listu. My mamy oryginał w studiu listu, żeby, tak, możemy pokazać, żeby nikt nie mówił.
Możemy pokazać?
Tak wygląda oryginalny list, proszę bardzo.
Proszę zwrócić uwagę na pieczątki kancelarii. Wpłynęło, data, wszystko się zgadza.
A treść tego listu brzmi: jestem zawodnikiem UKS Rona 03, chciałbym z panem zagrać mecz, proszę odesłać odpowiedź datę, kiedy będę mógł grać i na jakim stadionie oraz jak mam się przygotować. Takim tonem trochę nieznoszącym sprzeciwu.
Panie premierze, ten list trafił na pana biurko, czy to jest tak, że ktoś po drodze to przeczytał, jakaś sekretarka, osoba odpowiedzialna za te listy i powiedziała, tu jest coś, co może byłoby fajne?
No, fakt faktem, że tysiące listów każdego tygodnia w bardzo różnych sprawach przychodzi do kancelarii na mój adres, ale ten był tak wyjątkowy. Właśnie najbardziej ujęło mnie to, że napisał bardzo konkretny facet, właśnie nie znoszący dyskusji, taki jaki powinien być i na boisku, i w życiu, i w robocie.
Nie na komputerze, widać, że długopisem, że ręka dziecka, młodego człowieka.
No tak. I no, pomyślałem sobie, że no, byłbym nie w porządku i pokazałbym, że wymiękam przed takim wyzwaniem. A poza tym tak sobie pomyśleliśmy wspólnie z moimi współpracownikami, że każdy z nas miał kiedyś 9, 10, 11 lat i kiedy ktoś sobie coś zamarzył w tym wieku i udało mu się to zrealizować, to bardzo tak nas buduje, bo buduje takie przekonanie, że wszystko jest możliwe. I okazuje się, że w tym przypadku też to jest możliwe.
A są z nami również trenerzy klubu, pan Andrzej Ziętarski i pan Bartłomiej Koniecko. Panie trenerze, a jak wy zareagowaliście, jak zadzwonił telefon z kancelarii premiera?
My z początku myśleliśmy, że ktoś nas, jak to się mówi popularnie w piłkarskim towarzystwie, wpuszcza w kanał. Więc dopiero po upewnieniu się, że to jest telefon z kancelarii pana premiera, po prostu uwierzyliśmy w to.
Trochę tak jest, nie? <laughs>
No i to rzeczywiście jest prawda. A jak ten mecz będzie wyglądał? Jakie są składy? Kto gra z kim? Ja nie wiem, czy ty, Maksymilian, wiesz, że pan premier podobno nie lubi przegrywać.
Bardzo nie lubi przegrywać.
No ale niewykluczone, że my będziemy dzisiaj w jednej drużynie. No bo podzielimy, bo przyjechało 18, dobrze, nie?
A. Mhm.
Kojarzę. 18 chłopaków z Rony. Jest opieka trenerska. To, co najważniejsze, to to, że Franciszek Smuda Przeprowadzi trening z nami wszystkimi.
Trening zaczyna się o 14:30, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
Mhm.
I no, na pewno wyłowi kilku co najmniej.
A duże, małe boisko?
Znaczy mamy do dyspozycji i duże, i małe boisko, więc zobaczymy. Ja bym proponował, żebyśmy spróbowali może tak 11 na 11, bo jeszcze będzie kolega Kucharczyk z Legii, będzie Czarek Kucharski, dawny reprezentant Polski, więc jakbyśmy się tak podzielili na dwie jedenastki, to byłoby w sam raz, nie? Pasuje?
Tak.
Pasuje.
A jak pan miał 9 lat, to pan już grał w piłkę, czy jeszcze nie?
Nie z premierem. Kto był premierem, jak ja miałem 9 lat?
<laughs> Kto był wtedy premierem?
Józef Cyrankiewicz. I nie przyszło mi do głowy pisać list w takiej sprawie. A no tak jak wszyscy, wy kiedy zaczęliście? Od którego roku życia gracie w piłkę?
Od 7.
5.
Ty w przedszkolu już grałeś, nie? No kto przeliczytuje kolegę? Ja od urodzenia.
Jak to od urodzenia?
No tak chciałem się popisać tylko. Nie to. No ale też chyba w przedszkolu.
Bo słyszeliśmy, że w tej chwili jesteście najlepszą drużyną w parlamencie, ale ponoć nie zawsze tak było. Były różne losy, jeszcze KLD, klub.
Było tam jakieś 0 do 13, czy 1 do 13, tak.
Nie, to na tym polega piłka. To wczoraj żeśmy wieczorem z kolegami z drużyny Rony rozmawiali w ich hotelu, bo zatrzymali się na zgrupowaniu w hotelu, że to nie jest sztuka trzymać wysoko głowę, jak się zawsze wygrywa, albo jak ma się tylko słabych przeciwników.
Mhm.
Nie trzeba umieć przegrać, żeby wiedzieć, jak smakuje wygrana. Także
Ale też takie plotki krążą, że pan premier zawsze ma lepszy humor, jak strzeli parę bramek, jak wygracie mecz, bo pan premier gra w ataku, tak? Zgadza się?
no tak, kiedyś może można to było nazwać grą, no ale rzeczywiście no nie ma nic przyjemniejszego niż strzelić bramkę. Chociaż dojrzali piłkarze uważają, że najważniejsze to jest dobrze podać. A poza tym no, mamy tutaj dwóch bramkarzy i dla nich gol kojarzy się z czymś fatalnym. Nie? To
A nie ma tak, że jacyś politycy próbują po prostu na siłę wcisnąć się do pana drużyny, żeby przy okazji coś załatwić. Czyli gramy w piłkę, podbiegnę do premiera, coś mu powiem z boku, a będzie załatwione.
nie żyją tacy, którzy to próbują.
Nie żyje.
Czyli plotki są prawdziwe, że to tak wygląda.
Czyli chłopaki, nie macie szans na to, że dzisiaj podczas meczu coś sobie jeszcze załatwicie. <laughs> Jednym słowem skupiacie się wyłącznie na piłce.
<laughs> Oni już tyle załatwili, że słuchaj.
A serce panu mięknie, jak taki młody piłkarz pisze, że chciałby zagrać mecz, to trochę, znaczy to jest tak wielka pasja, że ona rzeczywiście no trochę rozczula w takich sytuacjach?
No dla nas to jest radość, też jak wczoraj rozmawialiśmy, że jest możliwość grania, no chociaż na Orlikach. Tutaj chłopcy, to prawda, domagają się dużego boiska, pełnego wymiaru. Z tego, co pamiętam, nawet na Litwę jeździcie, nie? No, żeby zagrać na
Czyli profesjonalnie bardzo.
Mhm.
Na pełnowymiarowym boisku. No ale tak krok po kroku, ja uważam, że jeszcze jak ma się 9-10 lat, to można na tych mniejszych boiskach przynajmniej technikę, tego typu rzeczy, no, takie drużynowe myślenie. Nie, tego chyba się można nauczyć, a przyjdzie czas na większe wymiary.
Maksymilian, a ty no, sporą niespodziankę sprawiłeś swoim kolegom i swoim trenerom, a powiedz, ja rozumiem, że wy się specjalnie do tego meczu przygotowywaliście. Jak wyglądały treningi?
No, trenerzy, ja słyszałem, że mówili, że do mojego taty, że raz lekki, raz ciężki, raz taki sobie. To różnie jest.
Mhm.
Ale jakiś porad ci udzielali wcześniej, ktoś mówił, słuchaj, wiesz, to ograć można premiera w ten czy w taki sposób na tym boisku, tak zrób tutaj, albo też uważaj, bo nie wiadomo, co będzie.
Albo nie kop premiera przypadkiem na boisku.
Nie, nie, nikt tak nie mówi.
Nie?
Czyli porządne treningi. Wakacje się zaczynają dzisiaj, tak naprawdę koniec roku szkolnego. Jakie plany na wakacje?
Ale nie kop, na wszelki wypadek myślę, że...
Nie kop.
No.
A gdzie pan jedzie na wakacje?
Wakacje też trenujecie, czy wyjeżdżacie?
Poczekaj, premiera musimy podpytać, jak jest taka okazja.
Nie, dajcie spokój.
No jak?
Też ich wakacje są ciekawsze, co tam wakacje premiera.
No premiera też przyjdzie kolej. Wyjeżdżacie czy trenujecie?
Jeszcze nie.
Czyli i tak, i tak. A pan premier wyjeżdża czy pracuje? Czy trenuje?
No prezydencja to chyba ciężko będzie.
Słuchajcie, gdybym ja chociaż na jeden dzień gdzieś wyjechał, to sobie wyobrażacie, jakbym dostał po głowie i zresztą i słusznie. Ale w ogóle to jest dzisiaj bardzo ważny dzień, ten właśnie, bo dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji, dobrze kojarzę? Czy dzisiaj jest?
Tak, ostatni dzień szkoły,
Jutro w zasadzie, tak.
Właściwie no tak, no ale tak naprawdę, tak jak patrzę po was, no to ze szkołą to mi się nie kojarzy, szczerze powiedziawszy.
pierwszy dzień wakacji. No.
Tu. Także
A czego pan premier życzyłby tym młodym piłkarzom? Bo nie ukrywamy i wszyscy wiemy o tym, że nasza piłka nożna gdzieś na tych najwyższych poziomach może jeszcze się nie unosi, ale być może kiedyś będzie za sprawą takich młodych ludzi. To co oni mają zrobić, żeby rzeczywiście no, kiedyś powalczyć o te Mistrzostwa Europy i świata?
czy to co robią? Znaczy mają tyle determinacji, mają fajnych rodziców, że pomagają, mają fajnych trenerów. No jak widać po Maksymilianie mają też wyobraźnię i to, co u każdego sportowca jest rzeczą bezcenną, czyli właśnie takie zdecydowanie, twardość, odwagę. Ponieważ żeśmy się tak zorientowali, że tu siedzą też sympatycy i piłkarze, którzy marzą o tym, żeby zagrać w drużynach, z którymi sympatyzują. Chelsea, Manchesteru, Barcelony, Realu, Legii, Jagiellonii.
W Legii.
No więc podejrzewam, że każdy z nich gdzieś w jakimś dobrym klubie karierę zakończy.
Trzymamy za was kciuki. My jeszcze mamy niespodziankę, dlatego że jutro jest Dzień Ojca. Dobra, Adaś, to ja teraz przekazuję ci mikrofon, proszę bardzo. I ty rób, co do ciebie należy, blisko do mikrofonu.
Adaś, patrzysz się do kamery i tam mówisz?
Do kamery, proszę. Możesz wstać.
Z okazji Dnia Taty wszystkiego najlepszego życzy
A my się przyłączamy w takim <laughs> razie.
Poczekaj, a może pan, panie premierze, wiesz, tak piłkę symbolicznie na koniec gdzieś kopnąć, coś byśmy zorganizowali tutaj. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Nie, no to co my będziemy...
Uwaga.
To Maksymilian pokaże żonglerkę, co?
Maksymilian ma chyba lepsze buty trochę niż pan
No tak.
No,
premier, tak mi się przynajmniej <laughs>
Próbujesz?
a bo nie spojrzałem, bo mi stół zasłaniał.
wydaje. To co, Maksymilian, możesz tam, wiesz co, jak tak byś tylko...
Maksymilian, tak, tylko nie w kamerę, żebyś nie trafił, tak między kamerami gdzieś.
Tak. Dziękuję. Ominął kamery.
Śmiało, śmiało.
Chodź, chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź. No i uwaga.
To trzymamy kciuki w takim razie, nie wiem za którą drużynę, za wszystkie, żebyście się świetnie bawili. Rozumiem, że możemy zaprosić na Agrykolę na 15, tych, którzy mieliby ochotę przyjść i popatrzeć, jak ten mecz wygląda.
Właśnie, czy tam będzie można wejść na trybuny, czy...
Może z daleka przynajmniej popatrzeć. Mecz
Nie wiem, po ile bilety na ten klub jest dużo warty, więc...
Parcia.
niewątpliwie oglądał nas w tej chwili cały Ełk, ale my dziś w Pytaniu na śniadanie zaglądamy do Ełku, przenosimy się. Także Dobromiła Lis, nasza reporterka, jest na miejscu. Co słychać w Ełku? Zobaczmy już teraz. Bardzo dziękujemy za tę wizytę. Trzymamy kciuki i powodzenia.